Turystyczne propozycje przedstawiają Bystrzyca Kłodzka. Bystrzyca Kłodzka jest jednym z wielu pięknych miast Dolnego Śląska. Leży przy ujściu rzeki o tej samej nazwie, a więc Bystrzyca Kłodzka do Nysy Kłodzkiej. Na niewielkiej powierzchni znajdziecie tu całkiem sporo zabytków i miejsc godnych uwagi. To, co najciekawsze, znajduje się na rynku i w jego najbliższym otoczeniu. Między innymi kościół świętego Michała Archanioła, którego wysoka wieża widoczna jest z daleka. Spójrzcie też na piękną XVIII-wieczną kolumnę Świętej Trójcy. Jak każde średniowieczne miasto Bystrzyca była otoczona murem obronnym. Do dziś zachowało się sporo jego fragmentów. Także bramy i wieże obronne. Na niektóre z nich możecie wejść, gdyż są udostępnione dla turystów. Ciekawie też prezentuje się ratusz. Powstał on wprawdzie w XIX wieku, ale architekturą nawiązuje do renesansu florenckiego. Jednym z ciekawszych małych zabytków jest też pręgierz, który służył niegdyś do wymierzania publicznych kar. Zachęcamy do wizyty w Muzeum Filumenistycznym poświęconym zapałkom i zapalniczkom. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.